Panie i panowie, dzisiaj przed nami legenda, czyli Lumix LX100 i teraz pytanie, czy to jest najlepszy aparat kompaktowy na świecie? Prawdopodobnie, jeżeli weźmiemy kryterium ceny i wykonania, to na pewno tak, ale upłynęło kilka lat od jego premiery i wydaje się, że świat o nim zapomniał. Ale myślę, że nie jest to słuszny trend, dlatego że ma ten aparat w sobie jakąś magię, o której chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. I zanim powiem o wszystkich szczegółach, które wyróżniają ten aparat, to naprawdę trzeba podkreślić fakt, że robi on niesamowicie ładne zdjęcia. I to, co sprawia, że ten aparat mimo upływu lat nie zestarzał się, to jest na pewno obiektyw zaprojektowany przez Leicę o jasności 1,7 i to jest oczywiście zoom o ekwiwalencie 24 do 70, zaraz o tym też opowiemy. To 1,7 jest dla najszerszego kąta widzenia, 2,8 to jest wtedy, kiedy używamy najbardziej wysuniętego obiektywu, ale też warto wspomnieć, że w porównaniu do innych aparatów kompaktowych LX100 wyposażono w dużą, czy nawet bardzo dużą jak na tę klasę aparatu matrycę i jest to format 4/3, czyli widzimy, że tutaj na tle takiej najbliższej konkurencji, która w 2014 roku, kiedy ten aparat się pojawił na rynku, była, to wówczas praktycznie królem tego segmentu aparatów kompaktowych był Sony RX100, który ma jednocalową matrycę, czyli widzimy, jaka tu jest ogromna przepaść różniąca te dwa aparaty. I jeżeli jesteście fanami sprawdzania specyfikacji, różnego rodzaju porównań, no to ten bezpośredni konkurent, czyli Sony RX100 trzeciej generacji, ma więcej megapikseli, czyli ma 20 milionów pikseli na swojej matrycy, tej jednocalowej. Natomiast tutaj mamy 16-milionową matrycę, która w zasadzie daje się wykorzystać tylko we fragmencie, dlatego że tutaj na obiektywie mamy do wyboru różnego rodzaju formaty zdjęć, które możemy robić. Mamy oczywiście format 4/3, ale też i 16:9, 3:2, czyli ten taki standardowy, który znamy na przykład z pełnej klatki. I wówczas, kiedy wybieramy te różne formaty zdjęć, to nie wykorzystujemy całej powierzchni matrycy, a jedynie fragment. I w zasadzie te zdjęcia mają maksymalną rozdzielczość 12 megapikseli. Natomiast przy zdjęciach robionych kompaktowym aparatem raczej nie wykorzystuje się więcej niż tych 12 megapikseli, bo chodzi tutaj o to, że te megapiksele jakoś tam się przekładają na wielkość wydruku. A tak szczerze to zapytajmy samych siebie, kiedy ostatnio drukowaliśmy większe zdjęcia niż 13 na 18, takie tutaj zdjęcia z takiego aparatu kompaktowego. Zanim powiem Wam o kilku wadach, które ma ten aparat, to oczywiście najpierw pomówmy o zaletach i pierwszą z nich jest niewątpliwie niska cena. Jak za tę jakość, za obiektyw zaprojektowany przez Leicę i praktycznie wiele innych udogodnień, o których za chwilę będziemy mówili, płacimy 1000 zł na aukcji czy tam na OLX-ie, no to to jest naprawdę praktycznie jak za darmo. Powiedziałem wcześniej, że jest tym takim sercem systemu ten obiektyw zaprojektowany przez Leicę i jednym z takich moich ulubionych parametrów, które zawsze podaję, jest ten pierścień przysłony, który jest bezpośrednio umieszczony na obiektywie, co sprawia, że na przykład jedną ręką możemy obsługiwać ten aparat. Jeżeli chodzi o samą budowę tego aparatu, to oczywiście wszystkie elementy są bardzo fajnie spasowane. Tutaj możecie usłyszeć, jak chodzi przysłona z takim lekkim oporem, więc to naprawdę fajnie się wszystko obsługuje. Jest też tu taki, jak gdyby takie wypuklenie, które pozwala na sterowanie przysłoną jednym palcem i w zasadzie ten cały aparat możemy obsługiwać jedną dłonią. Te wszystkie inne pokrętła też chodzą z takim pewnym oporem, co jest naprawdę bardzo fajne, bo przez przypadek na przykład nie spowodujemy to, że jakaś tam ekspozycja się jakoś mocno zmieni. I oczywiście wspominałem wcześniej, że ten obiektyw jest wysuwany, to jest zoom, taką daje wartość od 24 mm do 70, czyli taki praktycznie bardzo uniwersalny zakres ogniskowych. Natomiast tutaj trzeba podkreślić fakt, że ten obiektyw jak na te swoje parametry jest bardzo jasny. Rzadko się spotyka taki zakres ogniskowych, który by zaczynał się od 1,7, a kończył na 2,8. Mimo tego, że nie jest to stała wartość przysłony, to i tak uważam, że jest to naprawdę niesamowite osiągnięcie konstrukcyjne, że dało się taki obiektyw w tak małym rozmiarze zrobić, który będzie pasował właśnie do tego kompakta naszego. I oczywiście tutaj warto podkreślić fakt, że sama konstrukcja owszem jest lajkowska i Leica nie wstydzi się tego projektu, umieszczając tutaj swoje logo. Natomiast manufakturowaniem tych obiektywów zajmuje się Panasonic, czy też zajmował się, bo oczywiście po tym aparacie pojawił się na rynku jego następca, ale o nim nie będziemy mówić, bo on ma znacznie wyższą cenę i uważam, że tutaj takim właśnie super dealem na rynku jest ten LX100, który w zasadzie chodzą takie plotki, że jest taką alternatywą dla takiej drogiej serii X100 Fujifilm. Jeżeli interesowaliście się aparatami kompaktowymi, to pewnie słyszeliście o tej serii. To są aparaty, które naprawdę są teraz w wysokich cenach, a LX100, mimo tego, że jest aparatem z półki premium, jakoś jego cena nie powala. A powiedziałem tutaj kilka słów o obiektywie i warto przy okazji też wspomnieć, że ten aparat został wyposażony w centralną migawkę, o czym oczywiście się przekonacie, jeżeli umieścicie tu sobie na aparacie taką lampeczkę która jest dołączona w zestawie. To jest taki flash. Może on śmiesznie wygląda, natomiast powiem szczerze, się przydaje, żeby zapewnić temu naszemu przetwornikowi tej matrycy nieco więcej fotonów i jeżeli fotografujemy w jakichś trudniejszych warunkach, to na przykład można sobie doświecić elegancko tą lampką. Ona jest niepozorna, ale daje fajny błysk i trzeba tutaj zaznaczyć właśnie ten fakt, który pewnie już wielu takich bardziej doświadczonych fotografów od razu rozpoznało, że skoro migawka centralna, to nie ma czasu synchronizacji z lampą błyskową, czyli możemy tutaj ustawiać zarówno 1 dwutysięczną sekundy, jak i 1 125. W innych aparatach, na przykład w takich lustrzankach, czy też bezlusterkowcach innego typu, z inną migawką jest tak, że musimy do jakiegoś tam czasu otwarcia migawki się zmieścić z tym błyskiem i na ogół taki czas synchronizacji jest to 1 250 sekundy i wszystko, co jest krótsze od tego czasu, to powoduje tak, że mamy zdjęcie naświetlone na przykład do połowy, a później jest taki czarny pasek. Tutaj możemy sobie doświetlać ile chcemy, na przykład mamy tutaj ten czas ustawiony na 1 400, na 1 4000 sekundy i zrobiłem sobie zdjęcie, ono może nie jest jakoś najbardziej artystyczne ze wszystkich, bo akurat tutaj do Was przemawiam, ale oczywiście chodzi o to, że pokazuje, że cały obszar zdjęcia jest naświetlony i w zasadzie to jest taki killer, jeżeli chodzi o takie fotografowanie w każdych warunkach, bo jeżeli na przykład mówimy o takim aparacie, który jest potrzebny do tego, żeby po prostu z nami gdzieś tam jeździł, on może się nie mieści w kieszeni spodni, ale już w każdej kieszeni od kurtki na pewno znajdzie swoje miejsce i tutaj, jak widzicie, wisi mi taki śmieszny ten dekielek, ja to nazywam kabzel. Zazwyczaj jest tak, że on się gubi, tutaj jest taki patent wymyślony, że ten kabzel jest zamontowany do tego uchwytu na pasek. Ja z tego oczywiście nie lubię korzystać, bo mnie denerwuje, jak coś tutaj tak wisi, ale żona mnie przekonuje, że to jest bardzo skuteczna metoda na to, żeby nie gubić nigdy tych kabzli. Fajną sprawą w tym aparacie jest oczywiście autofokus i tutaj mamy trzy tryby. Mamy manualny fokus, mamy autofokus pod makro, który pozwala z bliskiej odległości w bardzo fajny sposób robić jakieś tam zbliżenia. No i oczywiście ten taki standardowy autofokus. I teraz jeżeli chodzi o wykonywanie zdjęć, oczywiście z lampą to troszeczkę jest zwolnione tempo, tutaj zdejmę lampę, ale chodzi mi tutaj o to, żeby pokazać Wam, że czas jakby reakcji od tego, kiedy naciskam spust migawki, a kiedy ten aparat robi zdjęcie, no to jest po prostu, to są ułamki sekundy. Nie czuć takiego spowolnienia, tego lagu, jak to się zwykło nazywać. Ewentualnie jeżeli chodzi o jakieś tam spowolnienie, to jeżeli chodzi o wizjer, to można ewentualnie się jakiegoś takiego spowolnienia doczepić, czy też znaleźć, usiłować znaleźć, ale nie jest to nic, co aż tak mocno przeszkadza, jeżeli chodzi o aparat tej klasy. Chodzi mi tutaj o to, że to jest przecież kompakt. I teraz tak, jeżeli chodzi o sam autofokus, to oczywiście ta szybkość jest na zadowalającym poziomie, natomiast producent wyposażył ten aparat w kilka przycisków funkcyjnych, które można zaprojektować. W zasadzie tu są te trzy. I ten oczywiście na dole warto wykorzystać pod ustawienia takiego ręcznego wybierania punktu ostrości. To się sprawdza, to mogę powiedzieć tutaj na kółeczku sobie powiększamy ten kwadracik i zmniejszamy, więc to wszystko też ułatwia sprawę, jeżeli na przykład mamy do czynienia z takim jakimś obiektem, który jakoś jest powiedzmy inny niż to, co aparat uznałby, że to jest, nie wiem, człowiek, a nam zależy na budynku, chcemy to trochę poprawić, pyk, to szybko przy użyciu tego przycisku funkcyjnego można zrobić. Nie powiedziałem tego, chociaż powinienem w zasadzie na początku. Ten aparat nagrywa filmy w jakości 4K i jeden z filmów na tym kanale był nagrywany tym oto aparatem, więc nie widziałem żadnych komentarzy, że jakaś tam jakość nie taka, więc też można byłoby uznać, że ten aparat można wykorzystać ku tej takiej przygodzie wideo, ale też żeby nie było wszystko kolorowo, to powiem o kilku wadach. Tutaj na przykład, jeżeli spojrzymy na górę korpusu, mamy dwa takie malutkie przyciski, które nie są jakby szczęśliwie chyba tutaj umieszczone. Jakoś czasami przez przypadek się wciska taki przycisk AI, który w zasadzie zmienia ten aparat z tych naszych ustawień na ten taki tryb powiedzmy bardzo amatorski, tej pełnej automatyki. No i ten drugi przycisk z tymi filtrami, które się pojawiają, one w zasadzie, no okej, umówmy się, nie są może jakoś tak najbardziej artystycznie wyśmigane, powiedzielibyśmy. Nie są to rzeczy, które znamy z Fujifilm na przykład. Natomiast warto byłoby na przykład też umożliwić opcję skustomizowania, chyba tak to się nazywa, tego przycisku, właśnie zrobić ten przycisk też funkcyjny i to by był po prostu taki killer dla tych wszystkich, którzy używają tego aparatu, ale oczywiście nie jest to żadne jakieś tam powiedzmy nic, co by sprawiło, że chciałbym ten aparat dać do półki takich nieużywalnych. Druga sprawa to oczywiście wiadomo ta kwestia zooma. Jak już wcześniej widzieliście, on wyjeżdża dosyć mocno i skoro są to elementy wyjeżdżające poza obręb naszego obiektywu, no to wiadomo, że z czasem on, zasysając powietrze, też zasysa kurz. No i oczywiście to na moim aparacie widać taki pyłek kurzu, a myślę, że przy innych aparatach dzieje się dokładnie to samo. Jest to pewien urok tej konstrukcji obiektywu i z tego, co słyszałem w drugiej wersji, jest ten sam problem. Dziwna jest taka kwestia, która z jednej strony dodaje troszeczkę uroku zdjęciom. Chodzi mi tutaj o taką różnokolorową flarę. I w zasadzie takie rzeczy często wynikają z konstrukcji samego obiektywu, czyli z jakości tych soczewek, że nie ma tych powłok antyrefleksyjnych, które redukują tego typu rozszczepienia światła. Natomiast wydaje mi się, że tutaj może to też dotyczyć kwestii odbicia od matrycy i wydaje mi się, że to może być ten podobny problem, który był widoczny w serii X Fujifilm, no ale tu już zostawiam sprawę ekspertom, ja naprawdę nie jestem jakimś geekiem i nie wiem wszystkiego, więc tylko tak rzucam, że to może być, chociaż jest to oczywiście wada, to przy tego typu fotografii, takiej spontanicznej, takiej codziennej, takiej rejestracji tego, co dzieje się wokół nas, to myślę, że to też jest jakimś tam, powiedzmy, jednym z czynników dodających uroku tym zdjęciom. Te kwestie flar oczywiście rozwiązałaby osłona przeciwsłoneczna, ale nie będziemy się tutaj jakoś tym mocno zadręczać. Pamiętajmy też oczywiście, że ten aparat jest to coś, czego szukają wielbiciele takiego filmowego looku na zdjęciach i myślę, że tutaj te pewne niedoskonałości mogą być wybaczone. Warto też oczywiście sobie uświadomić, że ten aparat pojedzie z Wami wszędzie, bo zobaczcie, że nawet taki aparat, powiedzmy, bezlusterkowy Leica Q, który wydawał mi się zawsze mały, to on w porównaniu do tego Lumixa jest po prostu wielkoludem, a też oczywiście ci fotografowie, którzy tak jak ja gdzieś tam profesjonalnie robią zlecenia, no to najczęściej fotografują czymś takim, a to w porównaniu z takim standardowym bezlusterkowcem czy też lustrzanką, no to to jest po prostu mikrus. Mam nadzieję, że ten mały wariat też podbije wasze serca. Jeżeli są inne aparaty, o których myślicie, że świat zapomniał, a warto o nich pamiętać, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, no to oczywiście jest wstyd i trzeba to nadrobić, klikając przycisk subskrybuj. Dzięki za uwagę, Jacek Siwko i widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale albo na niezleaparaty.pl.